No i stało się. Jest nowy sprzęt. Beta pojechała. Jest to. Co to jest? Kawasaki KDX 200. Dwusuw, dwutakt, dinozaur. No ale w dość dobrym stanie silnikowym, także zobaczymy. Wolio! Sprzęt w garażu. Kuba już miał pierwszą krótką jazdę.
Była pierwsza jazda. Motor od klienta odebrany.
Coś powiedz.
Tak z 80 na 200. To jest dość mocna przesiadka, ale enduro. Lampy są. Powymieniać trochę rzeczy. Może jeszcze odmłodzić to. Będzie jeździło jak na dwusuwa i na mnie, to powiem, że mogę opanować.
Tak, kupiliśmy motocykl tutaj od znajomego. Sprzedał nam dość, no motocykl jest stary, bo jest 92 rok, ale poczytaliśmy też o tym motocyklu już wcześniej, że to jest no, bardzo dobrą opinię w Stanach ma, no i to jest enduro, dość żywotny silnik, nie jest tak mocno wyżyłowany jak typowy cross, czyli to jest dwusetka w dwusuwie 36 koni. Także dzięki Bartek za dobrą cenę, za dobry sprzęt. Wiem, że Bartek nas też ogląda. Jeszcze nam dał tutaj zestaw olei, czyli mamy dwie świece do filtra, 800 całym, drugi filtr. Sprzęt jeszcze może nie wygląda jakoś tam nowocześnie, no bo to jest, tak jak mówimy, 92 rocznik, ale my zrobimy mu tuning, odmłodzenie mu zrobimy.
Odmłodzenie. Renesans będzie.
Ale jak mieliśmy jeździć po Polsce, to lepiej wziąć od swojego. Słuchaj, wiemy co jest, mechanicznie chłopak dbał, także sprzęt jest zadbany mechanicznie, a wizualistykę to już my sobie sami zrobimy, bo to u nas nie ma najmniejszego problemu z tym, bo naprawiamy samochody, także damy sobie rady, młody będzie jeździł, widzę zadowolony.
No.
Uśmiech jest?
Jest uśmiech.
Daj lajka, pokaż gitara i lecimy.
Będzie jazda.
Na razie, trzymajcie się.
No. Cześć.
Jeszcze nie dodałem, jeszcze dostaliśmy od Bartka, słuchajcie, nówkę sztukę gumę. Też do tego motocykla, także jeszcze raz dzięki.
Będzie
Będziemy brykać.
jazda.
Nara. Tak. Demontujemy, odkręcamy, ściągamy. Ściągnęliśmy gumy do zmiany, bo były łyse.
Troszkę wielka.
No. Także działamy.
Co się okazało? Co okazało się co? Że mamy co uszkodzone?
Bo uszczelkę pod głowicą.
Tak jest, mamy uszkodzoną uszczelkę pod głowicą. Przepuszczał nam spaliny do płynu i odwrotnie. Także
Od boku pokaż, to zobaczą jaka krzywa.
musimy wymienić uszczelkę pod głowicą. Tłok jest gitara, progu na cylindrze nie ma, także będzie chodził. Odpalać dobrze odpalał, jakąś tam kompresję ma, także tłoka mu zostawimy, bo jest w dobrym stanie. Nie ma jakichś tam mocnych rys. A teraz go zobaczymy przez gniazdo rewizyjne, przez otwór spalinowy, przez dyfuzor. Tak bardziej do dziury, nie na ramę, tylko do dziury. Dobra, nie da rady, niestety.
Masz flesza w telefonie, możesz sobie włączyć, to ci będzie z kamery.
Trzeba samemu. Synuś, flash jest z boku.
Nakierowuję naprzód.
Dobra, już nie profesjonalista, nie mądrzy się. Także tłok ma rys. I co z tym zrobimy? Zawór wydechowy, gitara. W porządku. Pracuje ładnie, luźniutko, już go rozkręciłem, tylko sprawdzając właśnie jaki ma zakres ruchu. Ale tak jak mówię, no tłok <clears throat> ma strasznie duże rysy, będę ściągał. Myślałem, że jest gitara, ale przez wydech sprawdziłem i jednak jest przytarty chyba od tego, że jeździł trochę na płynie. I zaraz zdejmę cylinder i zobaczymy, w jakim stanie będzie cylinder, nie? Także jedziemy dalej z tym koksem. Tak jak widać, paliwo z olejem w ciecz, w płynie chłodzącym. Przydobywało się, dlatego się przytarł. No już zdjęliśmy, to już zrobimy to tak, jak książka pisze. No tak, w cylindrze tuleja, ale w dobrym stanie. Słuchajcie, nie ma progów, nie ma rys. Ze światło może. O. Jest, nie widać jakiegoś mocnego zużycia. A cylinder tam się wydawał przez ten, nie wiem, ja go wyjąłem i czy niewyczuwalne rysy są w ogóle, to nie jest żaden przytarte. Tak mi się wydawało, że to jest przytarte, ale on jest gładziutki. Także, no nie wiem, tutaj że puszczał trochę, ale ja myślę, że on chyba jeszcze polata.
Tak mi się wydaje, bo nie widać na nim przytarcia, ani jakichś mocnych rys pod palcem wyczuwalnych, nie? Jest taki dość gładki, także chyba go zostawimy. Jeszcze zobaczymy. A, korba luzu nie ma, tam brałem góra dół. Na boki to normalne, ale tutaj sztywniutki jest. Jest tak, że powinno być gitara. Zobaczymy dalej.